Masz wrażenie, że pieniądze napływają, a potem znikają. Nie martw się, wielu ludziom się to zdarza, ale możesz to zmienić. Dzisiaj pokażę Ci siedem prostych kroków, dzięki czemu możesz w końcu uporządkować swoje finanse osobiste, nawet zaczynając od zera. Zasubskrybuj kanał już teraz, aby nie przegapić żadnych porad, które mogą odmienić Twoje życie finansowe. Zaczynajmy. Dokładnie wiedz, ile zarabiasz. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy naprawdę wiesz, ile pieniędzy wpływa na Twoje konto każdego miesiąca? Brzmi banalnie, prawda? Ale wiele osób nie ma jasnego obrazu swoich dochodów. A to poważny problem. Kiedy nie wiesz, ile zarabiasz, jak masz cokolwiek zaplanować? Skąd masz wiedzieć, czy wydajesz za dużo? Czy możesz trochę zaoszczędzić? Czy możesz zainwestować? Nie możesz. To jak jazda po omacku. Dlatego pierwszy krok, aby zorganizować swoje finanse osobiste, należy zrozumieć swoje dochody w najdrobniejszych szczegółach. Ale spokojnie, nie chodzi tu tylko o znajomość wartości swojej stałej pensji, nie. Mówię o wszystko, co przychodzi w tym miesiącu. Zobaczmy, jak to zrobić w praktyce. Najpierw zapisz swoje wynagrodzenie netto, kwotę, która faktycznie wpływa na twoje konto po odliczeniach. Nie ma sensu brać pod uwagę wynagrodzenia brutto, ponieważ nie odzwierciedla ono kwoty, którą faktycznie możesz wykorzystać. Następnie pomyśl o dodatkowym dochodzie. Czy otrzymujesz prowizję? Podaj ją. Czy pracujesz w weekendy? To też się liczy. Sprzedałeś coś na O L X albo Shop. To się nazywa kasa. Czy otrzymujesz emeryturę, zasiłek, dodatek lub inną pomoc? Wszystko to się liczy. A teraz szczegół, który wiele osób ignoruje. Różne miesiące, różne dochody. Jeśli nie zarabiasz dokładnie tyle samo co miesiąc, wskazówką jest obliczenie średniej. Weź ostatnie trzy lub sześć miesięcy, sumuj wszystkie swoje zarobki i podziel przez liczbę miesięcy. To da Ci bardziej realistyczną podstawę do obliczenia miesięcznych dochodów. I ważna uwaga, nie zgaduj wartości. Chodzi o to, aby rozwiać wszelkie wątpliwości i spisać wszystko na papierze lub w aplikacji, jeśli wolisz. Zapisz to szczegółowo. dwieście dolarów ze sprzedaży tu, sto pięćdziesiąt dolarów z usług tam, wszystko się sumuje. To proste ćwiczenie daje Ci głęboki wgląd w Twoją rzeczywistość finansową. Wiele osób robi to tylko wtedy, gdy stara się o finansowanie lub pożyczkę. Ale znajomość miesięcznych dochodów powinna być stałym nawykiem, ponieważ daje przejrzystość, pokazuje Ci Twój prawdziwy punkt wyjścia. A kiedy masz jasność, o wiele łatwiej jest podejmować lepsze decyzje. Jeśli prowadzisz działalność na własny rachunek lub jesteś freelancerem, ten krok jest jeszcze ważniejszy. Niestabilność dochodów wymaga większej uwagi. Wskazówka: prowadź notatnik lub arkusz kalkulacyjny, aby śledzić swoje dochody.
I zawsze bądź ostrożny w swoich prognozach, lepiej operować poniżej średniej, niż łudzić się dobrym miesiącem, który się nie powtórzy. Ostatecznie, wiedza o tym, ile zarabiasz, pozwoli ci pewniej podejmować kolejne kroki. To fundament. Twój punkt wyjścia. Od tego momentu zaczynasz budować budżet, eliminować zbędne wydatki, oszczędzać pieniądze i inwestować. Ale wszystko zaczyna się tutaj. Jeśli nadal nie wiesz, ile dokładnie zarabiasz każdego miesiąca, najwyższy czas rzucić wszystko i dowiedzieć się więcej. I spójrz, to dopiero początek. W następnym kroku przyjrzymy się drugiej stronie równania, dokąd idą te pieniądze, bo nie ma sensu dobrze zarabiać, jeśli pieniądze rozpływają się w połowie miesiąca. Jeśli podobała Ci się ta treść, zostaw lajka, napisz w komentarzu poniżej, jakie było Twoje największe zaskoczenie podczas obliczania swojego realnego dochodu i oczywiście, zasubskrybuj kanał, aby dowiedzieć się, jak w prosty i praktyczny sposób zmienić swoje życie finansowe. Dowiedz się, gdzie trafiają Twoje pieniądze. Teraz, gdy już wiesz dokładnie, ile zarabiasz, pojawia się kolejne nieuniknione pytanie. Dokąd idą te pieniądze? Serio. Rozumiesz? Albo miesiąc się kończy i jedyne, co czujesz, to że pieniędzy nie ma. To właśnie tutaj wiele osób się potyka. Bo organizacja finansów nie polega tylko na zarabianiu więcej. Chodzi o kontroluj to, co już masz. A najprostszym i najskuteczniejszym sposobem na to jest rejestrowanie wydatków. Wszystkich. Bez wyjątków. Brzmi nudno? Na początku może się tak wydawać, ale zapewniam, to wyzwalające. Przez jeden miesiąc, tylko jeden miesiąc. Będziesz zapisywać każdy grosz, które pochodzą z twojego portfela, karty, Pixa. Dosłownie ze wszystkiego. Czy kupiłeś chleb w piekarni? Zapisz to. Zapłaciłeś czynsz? Zapisz to. Abonament streamingowy? Zapisz się na listę. Czy jadłeś lunch na mieście? Zatrzymałeś się w sklepie spożywczym, zapłaciłeś za Ubera, kupiłeś trochę słodyczy? Wszystko trafia do arkusza kalkulacyjnego lub aplikacji. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ wydajemy nie zdając sobie z tego sprawy. Możesz myśleć, że wydajesz dwieście R na jedzenie, ale kiedy przeliczysz to na papier, okaże się, że wydajesz pięćset R. Albo przysięgasz, że masz tylko dwie subskrypcje, a płacisz za pięć usług miesięcznie i nawet nie korzystasz z trzech z nich. To śledzenie ujawnia twoje niewidoczne przecieki. Wydatki, które wydają się niewielkie, ale na koniec miesiąca sumują się do dziury. Nie ma potrzeby komplikowania spraw. Możesz skorzystać z prostego arkusza kalkulacyjnego, notatnika lub aplikacji takich jak Organizze, Mobiles, Mines Economies, a nawet Notion z gotowym szablonem. Ważne jest to rób. Codziennie. Zajmie to pięć minut. Ale da ci jasność. Po miesiącu zapisywania wszystkiego zaczniesz dostrzegać pewne wzorce.
Ile średnio wydajesz na transport? Jaki jest prawdziwy koszt jedzenia na mieście? Jakie są Twoje wydatki stałe, a które zmienne? A oto sztuczka, klasyfikować wydatki według kategorii. Przykłady. Mieszkanie, czynsz, mieszkanie, prąd, woda. Żywność. Transport. Wypoczynek. Zakupy. Podpisy. Edukacja. Zdrowie. Dzięki tym kategoriom możesz zobaczyć, gdzie waży za dużo, to tak, jakbyś przyglądał się swojemu życiu finansowemu przez lupę. A co więcej, ta kontrola pozwoli Ci w następnym kroku S T W zamknięte R Z realistyczny budżet. Bo nie ma sensu zgadywać. Trzeba pracować na prawdziwych danych. Aha, a jeśli mieszkasz z kimś i dzielisz rachunki, ta analiza powinna obejmować wszystkich. Partnerów, członków rodziny, wszyscy muszą wiedzieć, co wpływa i co wypływa. W przeciwnym razie to nie zadziała. Ten krok wydaje się pracochłonny, ale to tylko kwestia przyzwyczajenia. Po pierwszym tygodniu stanie się to automatyczne. A korzyści płynące z kontroli, spokoju ducha i świadomego podejmowania decyzji dotyczących pieniędzy są ogromne. Więc teraz twoje wyzwanie jest proste. Przez następne trzydzieści dni zapisuj wszystkie swoje wydatki. Co do grosza. Będziesz zaskoczony tym, co odkryjesz. A w następnym filmie przejdziemy do kolejnego kroku, zrozumieniu, co jest potrzebą, a co pragnieniem. Kropka I jak dzięki temu obniżyć koszty, nie tracąc przy tym jakości życia. Jeśli to Ci pomaga, zostaw lajka i komentarz, który wydatek najbardziej Cię zaskoczył w tym procesie. I oczywiście zasubskrybuj kanał, aby śledzić naszą podróż ku uporządkowaniu finansów, krok po kroku. Oddziel potrzeby od pragnień. Teraz, kiedy już wiesz, ile zarabiasz i gdzie idą pieniądze, nadszedł czas, aby podjąć jedną z najważniejszych decyzji w Twoim życiu finansowym, co jest potrzebą, a co tylko pragnieniem. To rozdzielenie jest proste w koncepcji, ale ma potężny wpływ. Ponieważ pokazuje, gdzie można ciąć, dostosowywać lub przytrzymywać, nie rezygnując z tego, co naprawdę ważne. Zacznijmy od podstaw. Potrzebować to wszystko, co ty to potrzebujesz żyć godnie. Pragnienie to wszystko, co ty on chce, ale nie jest to konieczne. Proste, prawda? Ale w praktyce sprawy się komplikują i tu właśnie tkwi niebezpieczeństwo. Przykład potrzeby. Wynajem lub raty domu. Rachunek za prąd, wodę, gaz. Podstawowe jedzenie. Transport do pracy. Leki, ubezpieczenie zdrowotne. Są to wydatki, które nie można ignorować, potrzebujesz ich, aby móc żyć dalej. Przykład życzenia. Dostawa zamówienia co tydzień.
Subskrybuj cztery serwisy streamingowe. Kupuj nowe ubrania co miesiąc. Niepotrzebnie zmieniaj telefon komórkowy. Chodź do baru w każdy weekend. Czy to fajne rzeczy? Zdecydowanie. Ale jeśli masz mało gotówki, to właśnie ich potrzebujesz. Kropka pytanie. Jak rozdzielić w praktyce? Proste. Weź listę wydatków na dany miesiąc. Jeśli wykonałeś krok dwóch, masz już wszystko zapisane i zacznij je oznaczać. To tutaj ja niezbędny lub chcę. Jeśli masz wątpliwości, żądaj magiczne pytanie. Jeśli nie wydam na to pieniędzy, czy moje życie utknie w martwym punkcie? Jeśli tak, to jest to konieczność. Jeśli nie, to jest to pożądanie. Ale co jeśli ja on chce zachować niektóre pragnienia? Doskonały. Nie musisz zostać mnichem. Chodzi o to, aby nie wycinać wszystkiego, co sprawia ci przyjemność, ale zrozumieć, co jest dla nas zbyt dużym ciężarem i podejmować świadome decyzje. Może zdajesz sobie sprawę, że wydajesz czterysta R miesięcznie na dostawę i nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Czy mógłbyś obniżyć tę kwotę do stu R i częściej gotować w domu? Albo masz pięć subskrypcji i korzystasz tylko z drugiego. Zrezygnuj z trzech i oszczędzaj sześćdziesiąt R miesięcznie, nie tracąc nic. Ten rodzaj regulacji to nie boli, a robi różnicę. Wpływ świadomości. Kiedy oddzielisz to, czego chcesz, od tego, czego potrzebujesz, dzieje się coś magicznego. Przestań sabotować siebie. Bo teraz masz kontrolę. Sam decydujesz, gdzie ciąć. I co najważniejsze, przestajesz myśleć, że nie masz już pieniędzy, bo mało zarabiasz. Czasami problemem nie jest to, ile zarabiasz, ale ile tracimy podejmując nieświadome decyzje. Ten krok jest niezbędny, aby stworzyć realistyczny budżet, który faktycznie działa, bez konieczności szukania oszczędności, ale także bez ulegania nawykom, które uniemożliwiają Ci osiągnięcie celów. W następnym filmie wykorzystamy to wszystko, aby zbudować Twój idealny miesięczny budżet na podstawie słynnego zasada pięćdziesiąt trzydzieści dwadzieścia, ale dostosowane do Twojej rzeczywistości. Jeśli ten filmik otworzył Ci oczy, zostaw lajka i napisz w komentarzu, jaki wydatek uznałeś za konieczny, a okazało się, że to tylko życzenie. To jest jasne, zasubskrybuj kanał, ponieważ tworzysz nowy sposób zarządzania pieniędzmi, a ja jestem tutaj, aby poprowadzić Cię przez ten proces. Teraz, kiedy już wiesz ile zarabiasz, gdzie idą pieniądze i co jest niezbędne lub zbędne, czas wdrożyć to wszystko w życie, wykonując jeden przełomowy krok. Utwórz miesięczny budżet. I przede wszystkim ustalmy jedną rzecz. Budżet to nie więzienie. To wolność. Wiele osób uważa, że tworzenie budżetu oznacza ograniczanie swojego życia, rezygnację ze wszystkiego i życie w poświęceniu. W rzeczywistości jest odwrotnie. Budżet to to, co pozwala na dokonywanie świadomych wyborów, bez poczucia winy, bez strachu i z celem.
Od czego zacząć? Zacznij od informacji, które już zebrałeś. Ile zarabiasz miesięcznie, twój dochód. Ile to kosztuje miesięcznie, twoje wydatki. Jakie są twoje potrzeby? Jakie są twoje życzenia? Mając to pod ręką, nadszedł czas, aby rozporządzaj swoimi pieniędzmi mądrze. Zasada pięćdziesiąt trzydzieści dwadzieścia, dostosowywalna. Ta zasada jest prosta i doskonale sprawdza się jako punkt wyjścia. pięćdziesiąt procent twoich dochodów idzie na potrzeby. Czynsz, jedzenie, transport, rachunki stałe. trzydzieści procent na życzenia. Czas wolny, dostawa, subskrypcja, zakupy nieistotne. dwadzieścia procent na inwestycje i spłatę długów. Proste inwestycje, fundusz awaryjny lub dodatkowe spłaty zadłużenia. Proste. Ale pamiętaj, to jest podstawa, a nie twarda reguła. Jeśli masz duże zadłużenie, być może będziesz musiał przez jakiś czas przeznaczać na tę część spłaty czterdzieści procent. Jeśli twoje potrzeby są niższe, możesz zainwestować więcej. Ważne jest, że suma nigdy nie przekracza stu procent. Częsty błąd – wydawanie pieniędzy bez ograniczeń. To, co przygnębia większość ludzi, to brak limitu na kategorię. Osoba ta wie, że zarabia trzy tysiące rok R, ale wydaje dwa tysiące pięćset rok R na czynsz, kartę kredytową, dostawy i benzynę, i nie wie, dlaczego nie zostaje jej nic. Budżet ma temu zapobiec. Daje ci dach nad głową. Daje ci wizję. Zmusza cię do ustalania priorytetów. Jak ustalić budżet? Możesz użyć prosty arkusz kalkulacyjny w programie Excel lub arkuszach Google. Aplikacje takie jak Mobiles, Organizze, Mines Economies. Albo nawet stary notatnik. Format nie ma znaczenia. Liczy się to, bądź wierny liczbom. Wskazówka. Wprowadź wartości dla każdej kategorii na początku miesiąca. Następnie w ciągu miesiąca zapisz, ile wydajesz w każdej grupie. W ten sposób możesz na bieżąco sprawdzać, czy przekraczasz jakieś limity. Zaangażowanie w realizację. Ułożenie budżetu to dopiero połowa sukcesu. Druga połowa, i najtrudniejsza, to postępuj zgodnie z planem. Nie ma sensu układać idealnego planu na papierze i ignorować go na co dzień. Dlatego tak ważne jest, aby na początku co tydzień przeglądać swój budżet. Cotygodniowe przeglądanie budżetu pomoże Ci skorygować kurs, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. Budżetowanie to nawyk. Przez pierwsze kilka miesięcy może się to wydawać dużą ilością pracy, ale z czasem nabierzesz wprawy. A kiedy uświadomisz sobie, że twoje pieniądze wystarczą na dłużej, że udało ci się zaoszczędzić trochę pieniędzy, spłacić dług, a nawet zainwestować, motywacja przychodzi sama. W następnym kroku porozmawiamy o czymś fundamentalnym dla twojego bezpieczeństwa finansowego. Zbuduj swój fundusz awaryjny. Ponieważ nieoczekiwane zdarzenia mogą się zdarzyć i trzeba być na nie przygotowanym.
Jeśli ta treść Ci pomogła, zostaw tu lajka i skomentuj, jeśli próbowałeś już uzyskać wycenę, i napisz, co poszło dobrze, a co źle. To jest jasne, zasubskrybuj kanał, ponieważ Twoje życie finansowe ewoluuje, a my budujemy je razem. Krok po kroku. Utwórz fundusz awaryjny. Jeśli jest coś, czego uczy nas życie, to jest to, mogą zdarzyć się nieprzewidziane zdarzenia. Może to być problem zdrowotny, naprawa samochodu, nieoczekiwane zwolnienie z pracy lub awaria sprzętu. A jeśli nie będziesz przygotowany, co się stanie? Wpadasz w kłopoty. Wpadasz w długi. Jesteś w tarapatach. Dlatego właśnie fundusz awaryjny to jeden z najważniejszych elementów organizacji finansowej. To nie luksus. To ochrona. Czym jest fundusz awaryjny? To rezerwa pieniędzy, którą zostaw to osobno, nie dotykając, używać wyłącznie w sytuacjach, które naprawdę tego wymagają. Nie chodzi o wydawanie pieniędzy na podróże, promocje czy ulepszenia telefonów komórkowych. To jest do użytku, kiedy coś wymyka się spod kontroli i musisz to rozwiązać bez uciekania się do kart, pożyczek czy lichwiarstwa. Ile zaoszczędzić? Najczęstszym zaleceniem jest oszczędzanie równowartości trzy do sześciu miesięcy Twoich stałych wydatków. Przykład. Jeśli wydajesz dwa tysiące dolarów miesięcznie na mieszkanie, jedzenie, transport i podstawowe rachunki, Twój idealny fundusz awaryjny wyniesie od sześć zero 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 R i dwanaście zero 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 R. Pomysł jest taki, jeśli jutro stracisz cały swój dochód, jak długo mógłbym przetrwać, nie popadając w deficyt? A co jeśli nic nie zapisałem? Zacznij od małych rzeczy. Twoim pierwszym celem może być zaoszczędzenie pięciuset R, następnie tysięcznego roku R i stopniowo zwiększanie tej kwoty. Najważniejsze to zacząć. Ustal miesięczny cel w ramach swojego budżetu. Może to być pięćdziesiąt R, sto R, dwieście R, ilekolwiek możesz sobie pozwolić, nie rezygnując z podstawowych wydatków. Pamiętać, lepiej mieć mały fundusz niż nie mieć żadnego funduszu. Spokój ducha, który zyskujesz, wiedząc, że masz się do kogo zwrócić, jest bezcenny. Gdzie trzymać fundusz awaryjny? Oto ważna kwestia. Nie należy pozostawiać środków na rachunku bieżącym. Jeśli zostawisz je razem z pieniędzmi, które przeznaczasz na codzienne wydatki, wydasz je nie zdając sobie z tego sprawy. Najlepiej umieścić go w miejscu, które jest ubezpieczenie. Łatwe do zrealizowania. To daje przynajmniej trochę. Unikaj inwestycji, które blokują Twoje pieniądze lub wiążą się z wysokim ryzykiem, takich jak akcje lub kryptowaluty. Fundusz awaryjny nie służy wzrostowi, lecz ochronie. Kiedy stosować? Ten rezerwat jest święty. Należy go dotykać tylko w następujących sytuacjach. Bezrobocie. Nagły wypadek medyczny. Pilna naprawa. Nieprzewidziane wydatki, które nie można pokryć normalnym miesięcznym przepływem.
Jeśli z niego skorzystasz, to późniejszy nacisk zostanie położony na zastąp wartość tak szybko, jak to możliwe. To twoja tarcza finansowa. I jak każda tarcza, musi być nienaruszona, gdy nadejdzie niebezpieczeństwo. Wartość psychologiczna funduszu awaryjnego. Posiadanie tego funduszu daje coś więcej niż tylko bezpieczeństwo finansowe. Daje spokój ducha. Będziesz spać lepiej, podejmować decyzje z mniejszym strachem i będziesz mógł planować przyszłość z większą jasnością. Wiele osób odczuwa niepokój lub stres z powodu pieniędzy i nawet nie zdaje sobie sprawy, że to właśnie one brak tej rezerwacji co cały czas po to uczucie. Teraz wyzwanie jest takie. Ustal swój cel dotyczący funduszu awaryjnego. Odkładaj co miesiąc określoną kwotę i zacznij już dziś. Nawet jeśli to tylko trochę, ważne jest, aby wyrobić sobie nawyk. W następnym kroku pokażę Ci, jak zacznij inwestować, nawet mając niewiele, aby Twoje pieniądze zaczęły dla Ciebie pracować. Jeśli ten film Ci pomógł, zostaw lajka, udostępnij go komuś, kto musi to usłyszeć i oczywiście, zasubskrybuj kanał. Tutaj rozmawiamy o pieniądzach jasno i bez zbędnych ceregieli, a krok po kroku doprowadzi Cię do osiągnięcia wolności finansowej. Wiele osób uważa, że aby inwestować, trzeba dużo zarabiać, oszczędzać tysiące rieli miesięcznie lub znać się na ekonomii. Kłamstwo. Inwestowanie nie jest tylko dla bogatych ani dla geniuszy giełdowych. Inwestowanie jest dla każdego, kto chce kropka ucieczka od stagnacji finansowej. A najlepsze jest to, że możesz zacząć od małych rzeczy. Naprawdę. Dlaczego warto inwestować? Trzymanie pieniędzy w szufladzie lub na koncie nie powoduje ich wzrostu. W rzeczywistości, wraz z inflacją traci wartość z czasem. Inwestowanie to zaprzęganie pieniędzy do pracy dla ciebie. To sprawianie, by generowały więcej pieniędzy, nawet gdy są bezczynne. Może to być trzydzieści R, pięćdziesiąt R lub sto R miesięcznie, nie ma to znaczenia. Ważne jest rozpocząć jak najszybciej. Zacznij od czegoś prostego, zacznij dobrze. Zapomnij o akcjach, kryptowalutach i obietnicach szybkiego wzbogacenia się. Pierwszym krokiem w świecie inwestycji jest naucz się być konserwatywnym. Na czym należy się początkowo skupić? Bezpieczeństwo, płynność i niskie ryzyko. Uważaj na pułapkę oszczędzania. Oszczędności wciąż stanowią najpopularniejszą formę inwestycji Brazylijczyków i to jest problem. Daje bardzo mało, traci na inflacji i kończy się tym, że pieniądze, które nie rosną. Jeśli chcesz uciec od kryzysu i osiągnąć wolność finansową, musisz wyjść poza oszczędzanie. A dziś, dzięki internetowi, łatwo się tego nauczyć. S T W zamknięte R Z nawyk inwestowania.
Nie musi to być nic wielkiego. Ustal w swoim budżecie stałą kwotę, pięćdziesiąt R, sto R i odkładaj ją co miesiąc. Sekret tkwi w konsekwencji. Inwestowanie jest jak ćwiczenia fizyczne. Wyniki pojawiają się z czasem. Im szybciej zaczniesz, tym bardziej czas będzie działał na Twoją korzyść, dzięki odsetkom składanym. Przykład praktyczny. Wyobraź sobie, że inwestujesz sto R miesięcznie w coś, co przynosi zysk na poziomie sześć dziesiątych procent miesięcznie, na przykład Tesouro Selic. W ciągu roku będziesz mieć ponad tysiąc dwieście rok R. Za pięć lat kwota ta wyniesie ponad siedmiotysięczny rok R. A jeśli wytrwasz w tym przez dziesięć, dwadzieścia lat, zbudujesz prawdziwe bogactwo, nawet nie zarabiając fortuny. Inwestowanie jest częścią Twojego rozwoju. Nie czekaj, aż zostanie Ci dużo pieniędzy, żeby zacząć. Zacznij od małych kwot, ale zacznij. Większość ludzi czeka na najlepszy moment, ale ten moment nigdy nie nadchodzi. Ale ci, którzy zaczynają od małych rzeczy, często osiągają cel jako pierwsi. Jeśli podobała Ci się ta treść, zostaw lajka, skomentuj, jeśli już zacząłeś inwestować lub masz pytania dotyczące tego, jak to zrobić, i oczywiście zasubskrybuj kanał, aby podążyć za nami ku wolności finansowej.